Nazywam się Jaskółka. Agnieszka Jaskółka.
Hej, Jaskółka!
Agnieszka!
Agnieszka? Agnieszka!
Agnieszka! Ale się zmieniło!
Jako nastolatka uciekłam z domu. A teraz wróciłam. I wróciły wspomnienia. Ojciec przed telewizorem albo u Dziobasowej. Gra w gumę. Ja grałem też na pianinie. Był festiwal w Opolu, Polak w kosmosie, Polak papieżem. Tak pamiętam swoje dzieciństwo. A może tylko mi się wydaje, że je pamiętam.
To nie twoja ani moja wina. I teraz chodzi o to, żebyś ty nikomu nie powiedziała. To tatuś też nikomu nie powie.
Gdzie ukryłeś jej ciało?
Chcesz iść do pierdla? Chcesz? Bo ja kurwa nie.
Przecież to moja córka. Widzisz, do czego doprowadziłaś?
Nie, jak czarne nożyce. Lęk, który ją ogarnia. Jaskółka siostra burzy, żałoba fruwająca.
Jaskółka! Czarny kurwa brylant! Rzucony tu.